Kolejny dzień. Ciekaw jestem, kto się dzisiaj napatoczy. No niech będzie. Udzielam informacji. Przychodźcie albo nie. Udzielam informacji. Przychodźcie albo nie. W czym mogę pomóc?
Policja nic nie zrobiła w sprawie zaginięcia Modesta.
E, na razie na tą sprawę nic mi to nie mówi. Może zapodałabyś szersze informacje na temat takowego człowieka?
Mój brat e, coś tam z piłką miał wspólnego. Wiek tak około czterdziestu ośmiu lat.
Proszę pani, ale my tu potrzebujemy konkretnych informacji. Na tej, na tej podstawie nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co to jest za człowiek.
A no właśnie mówię tak, coś koło czterdziestki.
Ile miał lat? Proszę pani, percepcja mojej mentalności nie obliguje w dalszy aspekt tej sprawy, albowiem wegetuje pani na niskim poziomie intelektualnym. Życzę miłego dnia. Do widzenia.
Do widzenia.
Witam, dzień dobry. Ja jestem początkującym biznesmenem. Proszę o udzielenie kilku porad.
Może pan opisze swoją sytuację tak lakonicznie?
Moja, moja sytuacja biznesowa. Ojciec zostawił mi w spadku.
Potok słów, który mnie absolutnie nie interesuje.
Proszę, proszę mnie posłuchać trochę kultury.
Proszę pana, kultura rozmowy obowiązuje z jednej i z drugiej strony. A że pan odnosi się do mnie w bardzo niekulturalny sposób, tak więc ja w tym momencie powiem panu do widzenia, miłego dnia.
Ja się odnoszę w bardzo kulturalny sposób. A ja... A nie, nie, nie.
Do widzenia. Do widzenia.
Proszę pana. No. Dobrze.
Ale mnie ten urzędnik wkurza, po prostu się doga- dogadać się nie może.
Też u niego byłeś? No jakiś dziwny jest.
Ten, ten kraj to w ogóle jakiś dziwny jest.
No.
Urzędnik jeden z drugim zarabiają po tysiące złotych, a nie potrafią pomóc prostemu człowiekowi, biznesmenowi.
Po co oni są?
Nie wiem.
Ciężko.
Odziedziczyłem swoją firmę po ojcu, a ten, proszę, powiedział mi po prostu, że jestem niekulturalny i nie będzie ze mną rozmawiał.
Hm. Mi powiedział, że mam za mało informacji o swoim bracie.
To jest... To jest po prostu hańba.
Hmm.
Myślałem, żeby do kurii napisać. Ale to nie.
Spróbuj, może ci pomogą.
Wątpię.
To dobra.
A wam co?
Kim ty jesteś, człowiek?
Nieważne, kim jesteście. Co wam jest?
Znasz go?
Nie, pierwszy raz takiego widzę. W ogóle człowiek.
Widać, widać, że jakiś idiota.
No.
O co? Co się wam stało?
Nam się nic nie stało.
Wszystko w porządku.
No ja w porządku.
Chociaż...
Możesz, chyba że chcesz, to możesz sobie iść porozmawiać z panem urzędnikiem.
Z jakim panem urzędnikiem?
Z takim panem urzędnikiem, co ponoć jestem niekulturalny i nie chciał mi pomóc, bo jestem młodym biznesmenem. Tam stoi.
Mhm. Hmm. Poczekaj, spróbuję z nim pogadać.
To idź, proszę. Wierzysz w to, że mu się uda go przekonać?
Nie.
Albo przegadać?
Ale chociaż jestem ciekawa, jak mógłby to zrobić.
Według mnie to jest niemożliwe. Na, sam, na, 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 na samo spojrzenie widać, że to jest... Nie wiem, nie wiem co, po prostu. Nie mam, nie mam słów na nie.
Szczyt debilizmu. Nie wierzę w to.
Jeszcze dziesięć minut. Idzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, moje uszanowanie.
Um, no bo ja mam taki problem.
Proszę mówić, jaki?
No to jest taki bardzo problematyczny problem.
No to rzeczy.
No nie wiem, czy pan da radę.
To się okaże.
No bo drzwi nie mogę odkluczyć.
Ale przecież ma pan klucz.
No ale nie działa.
Twój potencjalny debilizm nie obliguje mnie do kontynuacji konwersacji z tobą. Życzę miłego dnia. A swoją drogą, czy nie nazywasz się czasami Marian?
Nie! <laughs>
Proszę powiedzieć, że jego rodzice to bardzo mili panowie. Gdzie się ta nędza?
Kurde. Urzędnicy.
Dobry. My nic nie chcemy, panie. Spokojnie. Nie chcemy pieniędzy.
Ale ja nie mam pieniędzy.
Pieniądze.
Kurwa. Ja nie mam. Ej, bieda.
Zarekwirujemy mu
Bieda w kraju.
Pieniądze!
Bieda.
Do jutra masz czas!
Bieda.
Bierzemy kot.
Do jutra masz czas! Jak nie przyniesiesz, jak jutro nie będzie dwudziestu tysięcy, to skończysz w Wiśle.
Nie mam czasu.
Bierzemy kot w zastaw, kot w zastaw, panie, kot w zastaw.
Bieda. Fuck you! Co jest?
Wstawaj!
Wstawaj! No wstaję! Ała!
Już!
Już, czekaj. Kurwa, moje łóżko.
Wstawaj, powiedziałem. Wstawaj!
No stoję, stoję.
O! Hajs! Pieniądze. Gdzie są pieniądze?
Nie mam pieniędzy.
Podpisywałeś umowę!
Nie mam.
Dawaj to!
To zrób tak, żeby były!
A jak?
Jutro jest ostateczny termin!
A ja...
Dawaj!
Oddawaj moją okularę!
To ty oddawaj pieniądze, albo skończysz z kulką pod mostem!
Nie!
Komu by tu podatki dołożyć?
Temu nie, bo za bogaty.
Tym też tam nie!
To biznesmen.
Hej! A tamtemu?
Tam jest spoko.
Komu? Temu dresiarzowi dowalimy!
Do kogo ty, synek, mówisz, co? Podejść do ciebie?
Bierz go.
Przyjdziesz do mnie na dzielnicę, to nie wyjdziesz z niej żywy. Bereciku.
Słuchaj, gościu, nie masz się za... Za kogo ty się uważasz?
Wejdziesz do mnie na dzielnicę i też nie wyjdziesz.
Ino mnie, ino mnie ruszysz i jesteś udupiony do końca życia.
Mhm.
Jakiś problem?
Ja.
Tak to się robi.
To chyba do mnie. Halo? Nie ma problemu.